Wojna o wyborców trwa w najlepsze. Kaczyński ewidentnie testuje tematy, które jakkolwiek zmobilizują jego elektorat, mówi o reparacjach trzytysięczny raz, więc ewidentnie pomysły się skończyły, a na opozycji w tym czasie pomysły ewidentnie jeszcze się nie zaczęły nawet, no bo też absolutnie nic nie robią. Chociaż trzeba przyznać, że politycy opozycji, którzy się nie odzywają, robią dużo dobrego dla opozycji, bo naprawdę mamy wrażenie, że ludzie, którzy nienawidzą PiSu w tym kraju, jeszcze bardziej nienawidzą, kiedy opozycja po raz tysięczny staje na grabiach i wali się w twarz. Co robi za każdym razem, kiedy odzywa się na ważny temat. W tym filmie po prostu pośmiejemy się z polskiej polityki, z tego, że strategią opozycji obecnie wydaje się być czekanie, aż PiS wywróci się o własne sznurówki i jest to jedna z najskuteczniejszych strategii, jakie od dawna mieli. Powiemy o tym, że PiS szuka różnych narracji, ale ewidentnie mu nie wychodzi i na razie nie wiadomo, w co będą grane nuty wyborcze. Powiemy o tym, jak konkretne partie radzą sobie i czego próbują, żeby zdobyć nowych wyborców, albo przynajmniej nie tracić obecnych. No i o tym, co robi PiS, kogo próbuje wyciągnąć, jakie tematy grzać, żeby jakkolwiek nastawić się do zbliżającej się kampanii. Właściwie kampania się zaczęła, to jest nasza teoria już od dawna, do zbliżających się wyborów. Bez zbędnego przedłużania zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, będzie nam bardzo miło. My serdecznie dziękujemy patronom i lećmy. Polska polityka na naszych oczach wywraca się przez miliony czynników. Ostatni sondaż, w którym P O przegoniło PiS o jeden procent, no rozgrzał, rozgrzał wszystkich. W T V P było grzane, że P O musiało za to posmarować i w ogóle nie ma szans, żeby taki sondaż powstał. Trzeba przyznać, że trzeba ufać PiSowi w tej kwestii, no bo PiS wie, co mówi, szczególnie po ostatnim wycieku maili Dworczyka, gdzie okazało się, że pan premier rozmawiał z panią prezes C B O S u na temat różnych rzeczy w sondażach, więc wiedzą, o czym mówią, jeśli chodzi o ustawienie sondaży, ale my jednocześnie trochę ufamy PiSowi. W sensie albo Kantar się bardzo wywrócił i po prostu zrobił zły sondaż, albo zostało to lekko dogadane, bo naprawdę P O mające jeden procent przewagi dwadzieścia siedem do dwudziestu sześciu nad PiSem brzmi mało realnie w obecnej sytuacji i przy innych sondażach, bo nie przytaczając konkretnych sondaży, tylko patrząc na ogólne trendy, możemy stwierdzić, że na ten moment PiS plasuje się gdzieś w okolicach trzydziestu pięciu procent z odchyleniami. Czasem większymi, czasem mniejszymi, ale z odchyleniami. P O z kolei dwadzieścia pięć procent i tak w dwie strony, nie? Jakby czasami więcej, czasami mniej, ale to jest gdzieś ich obecnie bezpieczny przedział, co jest dużym sukcesem, biorąc pod uwagę, jak jeszcze to wyglądało, zanim Tusk wrócił. Więc z jednej strony trochę wrócił na białym koniu, a z drugiej strony dalej nie wygrywają z PiSem, więc nie wrócił na białym koniu. Taki szarawy koń.
Ekri.
Ekri. To jest na pewno dobry kolor, bo ja nie mam pojęcia.
Ja też nie.
Aha, Lewica i Hołownia stabilne dziesięć procent, dla Lewicy duży sukces, dla Hołowni duża porażka, o tym jeszcze będzie. No i Konfa i P S L, które razem balansują sobie na granicy progu wyborczego. I to trzeba przyznać, balansują mniej więcej tak jak Tusk między byciem liberałem a socjalistą. Bo właśnie wyjątkowo zacznijmy od opozycji, to od nich będziemy się śmiać jako pierwsi, bo często mówicie nam w komentarzach, że ej, no, czemu tak tylko o tym PiSie, mówcie coś o opozycji. Macie rację, my byśmy strasznie chcieli, ale opozycja nic nie robi. Nie to, że nie robi nic głupiego, oni nie robią nic, absolutnie nic. I uwaga, to jest niezła strategia. Absolutnie nie wierzymy w to, że jest to zaplanowane, po prostu nie mają pomysłów, ale nieodzywanie się naprawdę dobrze na nich działa. Strategia nieodzywania się i nie wkurzania ludzi po prostu swoimi głupimi wypowiedziami i dawanie PiSowi wywalać się o inflację, dawanie wywalać się o energetykę, wszystkie inne tematy jest obecnie, wydaje się, dobrą strategią. Szczególnie w kraju, w którym ludzie często głosują przeciwko komuś, a nie na kogoś. Bo na ten moment, jeśli mielibyśmy się nad tym zastanowić, Opozycja wygrywa wybory. Znaczy to jest oczywiście szokujące i za wcześnie, żeby mówić o takich rzeczach, ale gdyby to dzisiaj miały się one wydarzyć i spojrzelibyśmy na te szacunki, to wiecie, opozycja minus Konfederacja ma więcej głosów razem, więcej miejsc w Sejmie niż Konfederacja i PiS razem, gdzie też oczywiście trzeba liczyć to, że przecież to nie jest tak, że cała Konfederacja zgodziłaby się z PiSem, może byłyby konkretne osoby, więc faktycznie na ten moment no opozycja jest w lepszej sytuacji niż PiS, jako całość oczywiście. A też no zmęczenie inflacją, zmęczenie gospodarcze raczej PiS będzie podminowywać, a nie wzmacniać. Więc teoretycznie nieodzywanie się może być strategią na wygranie wyborów, co oczywiście też nie jest takie, że oni nie próbują tego zepsuć, bo oczywiście, że próbują to zepsuć. Tusk zaczyna się wyginać jeszcze bardziej niż wcześniej i jest człowiekiem z gumy, który zaczyna mylić to, czy jest socjalistą, czy liberałem, próbując kraść elektorat wszystkim, z którymi potencjalnie chce wejść w koalicję, co jest raczej niedobrą strategią, żeby dać się lubić innym partiom, ale jest to jakąś strategią. Bo z jednej strony chce zadowolić swój rdzenny elektorat, wiecie, osoby takie no bardziej liberalnych poglądach, ale z drugiej strony myślę, że można mieć taką świadomość, że dużo osób głosujących na P O już dzisiaj zagłosuje na P O z Tuskiem, w sumie nieważne co się stanie. Ten korowy elektorat jest po prostu antypis i w sumie odsunięcie PiSu od władzy gwarantuje im bardzo dużo, szczególnie, że też P O ma tą przewagę bycia największą partią opozycyjną, więc jeśli komuś nie zależy na niczym innym niż odsunięcie PiSu od władzy, to będzie głosował na P O jako na najmocniejszego kandydata, który może to zrobić. Ale wyginać też w stronę elektoratu lewicy i może trochę Hołowni. Ostatnio powiedział o pracy cztery dni w tygodniu, co było o tyle ciekawe, że od razu wszyscy zaczęli wyciągać tweety członków jego partii, który kiedy lewica to proponowała jeszcze jakiś czas temu, to śmiali się z niej, mówiąc, że nie rozumiecie ekonomii. Teraz oczywiście ci sami ludzie krzyczą o tym, że Tusk to geniusz, więc co oznacza, że można być geniuszem nie rozumiejąc ekonomii. To jest w sumie prawdą, ale chyba nie był to ich przekaz na początku. Ale żarty żartami, wydaje się, że Tusk trochę odrobił lekcję z polskiej polityki i tego, czym PiS właściwie wygrał, czyli zrozumiał, że nie da się wyciąć programów socjalnych tak, żeby one nie istniały i wygrać wyborów. Tylko problem, przynajmniej w naszej opinii, z naszej perspektywy, możecie się z tym nie zgodzić, jest taki, że duża część wyborców mu po prostu w te postulaty nie zaufa. Szczególnie, że PiS robi wszystko, co może, żeby ludzie mu nie zaufali. A dodatkowo przez tego typu wypowiedzi duża część jego wewnętrznych struktur, wewnętrznych struktur w P O zaczyna się trochę wkurzać, no bo trochę nie po to jesteś w partii liberalnej, żeby proponować mniej pracy, nie? Więcej pracy. szesnaście godzin na dobę, prawda? No to jest jakby to, do czego zmierzamy. Ale dobra, skończmy z tym P O, bo trendem wszystkich partii, PiSu, opozycji i tak dalej, jest jeżdżenie w Polskę. Podziwiamy to, bo przy dzisiejszych cenach benzyny to może wychodzić drożej niż zrobienie konwencji na milion osób w Warszawie centrum, ale no polityków stać, szczególnie, że w ogóle chcą sobie głosować podwyższenie pensji, no bo wiecie, sytuacja jest ciężka, trzeba sobie podnieść pensję. A my też możemy? Nie. Sorry, jest ciężka sytuacja, jakby inflacja, musimy z tym walczyć. No ale wy co? No, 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 no. Ale podróże trwają. W podróżach od dawna specjalistą był Hołownia. Człowiek, który z jednej strony podróżuje po partiach politycznych, żeby szukać tam swoich zwolenników, którzy do niego przejdą, z drugiej strony podróżuje po Polsce, z trzeciej strony jest streamerem i na live'ach czyta donaty. Właściwie takie do partii bardziej niż Do tego w sumie nie wiemy, czy to robi, jakby kto by oglądał streamy Hołowni. No właśnie nikt i chyba stąd się biorą jego problemy z poparciem. I wiecie, przy tak gigantycznych spadkach, jakie Hołownia ma, gdzie on był prawie drugą siłą polityczną w tym kraju, a teraz ma dziesięć procent i jest na poziomie lewicy, jest na poziomie lewicy w Polsce. To ciężko budować propagandę sukcesu i mówić ludziom, że my coś zmienimy, będziemy lepsi w polityce. Płacząca torba J P G. Do tego wszystkiego typ ma obiektywnie problem, to znaczy, z jednej strony wszyscy nalegają na wspólne listy, bo trzeba odsunąć PiS od władzy. Z drugiej strony, jeśli typ wejdzie na wspólne listy, to wszyscy będą mu wytykać, że stał się P O i właściwie dał się zwasalizować i straciłeś swoje idee, już nie jesteś taki yy, czysty, jak byłeś wcześniej. No i jest to problem. My znajdujemy tylko jedno rozwiązanie dla Szymona Hołowni i teraz sprzedamy je za darmo. Potraktujcie to jako nasze wsparcie dla jego partii. Jesteśmy oczywiście obiektywni, ale nasz pomysł jest tak genialny, że musimy się nim podzielić. Uważamy, że Szymon Hołownia powinien wrócić do Mam Talent, aby z finalistów, których tam, wiecie, wybiorą, powołać swoją nową partię, no, nowy aktyw. Ktoś będzie śpiewał i zachęcał jakby widzów. Ktoś będzie połykał noże i w jakiś sposób zachęcał widzów do głosowania. Może nawet znajdzie się jakiś magik, który wyciągnie mu z kapelusza trzydzieści procent poparcia. Nie wiemy, ale to już wydaje się jedyna opcja dla niego. P S L. P S L to P S L. Leci na oparach, ma przerąbane, pewnie wejdzie w koalicję z P O, bo wejdzie w koalicję z każdym, żeby tylko mieć władzę. Lecimy dalej. Może teraz bez Kukiza, ale kto, kto wie, kto wie, kto wie. Tam, wiecie, Ziobro się czai, nie? <laughs> Nie, żarty żartami, ale w sumie Gowin jeszcze, nie? W sensie Gowin pewnie, Gowin pewnie będzie z P. Dalej, zostawmy ich, zostawmy ich. Lewica. Lewica została chwycona za ryj przez Czarzastego. Taki delikatny, postkomunistyczny uścisk. W myśl tego, że kontrola jest najwyższą formą zaufania. Ale na lewicę ten uścisk, to trzeba przyznać, podziałał niczym nektar bogów. Chociaż jak tak teraz o tym myślimy, to nie jest uścisk za twarz, tylko za szyję, bo ona się wtedy czerwona <laughs> robi, wiecie, to jest jakiś bonus prawdopodobnie. W każdym razie wydaje się, że sytuacja im sprzyja. Po pierwsze ogarnęli sobie partię, jest tam już dużo mniej teraz, wiecie, takich krzyków i wojenek, przetrwali odejście paru posłów. Teraz, wiecie, no jesteśmy w sytuacji, w której najważniejsze są sprawy gospodarcze, ale też socjalne, ludzie się boją o swoją przyszłość, ale bardziej ekonomiczną niż na przykład takie bezpieczeństwo narodowe. Przynajmniej tak się wydaje. No a to są dobre warunki dla lewicy, prawda? No bo może wchodzić ze swoimi projektami socjalnymi, może mówić ludziom, że jakby zrobimy tak, żeby było dobrze, wyrównamy tutaj poziom, no więc jakby to, to są dobre warunki dla lewicy. Bo do tego, co ważne, bardzo odcięli się od spraw światopoglądowych, bardzo mocno skupiają się obecnie na sprawach właśnie socjalnych, na sprawach gospodarczych, co no, ewidentnie w Polsce działa im dużo lepiej, więc no faktycznie tutaj się podnoszą i też mały punkcik pewnie wpada ludziom za to, że wiecie, to lewica, więc o, to, to jest lewica, a oni bardzo mocno odcinają się od Putina, no i tak bardzo mocno, wiecie, pokazują, że właśnie nie, to jest złe i to jest nielewicowe, co pewnie sprawia, że jacyś ludzie mają takie, okej, czyli to nie jest to samo. Ale a propos bycia proputinowskim i jednocześnie mówienia, ekonomia jest ważniejsza niż sprawy społeczne. <laughs> Konfederacja. No zabijcie mnie, ale znowu to zrobił. Korwin znowu odpalił protokół. To jest niesamowity, ten człowiek zawsze odpala protokół. Korwin odpalił protokół, tylko tym razem nie za pomocą Hitlera, ale za pomocą Putina. Trochę to samo zdjęcie. Ale wewnętrzne podziały i wypowiedzi Korwina zraniły Konfederację, która teraz męczy się z progiem wyborczym niczym z podatkiem progresywnym. Ale dobra, odpalił protokół na tyle wcześnie, że jest szansa, że ludzie zapomną do czasu wyborów, bo na pewno nie odpali czegoś nowego, jestem przekonany. Ale ich poparcie, nie oszukujmy się, w naszej przynajmniej opinii raczej wzrośnie, bo jest mocno skorelowane z nastrojami społecznymi dotyczącymi Ukraińców w Polsce. Bo jak tylko Polacy zaczną być bardziej wkurzeni na osoby z Ukrainy, które tutaj przebywają, no to myślimy, że Konfederacja na tym sobie zbuduje trochę elektoratu. I teraz Bo kiedyś o tym już mówiliśmy, co zresztą mieliśmy w stu procentach racji, ale ludzie napisali, że ej, nie, Konfederacja wcale tak nie zrobi, Konfederacja nigdy by tego nie zrobiła. Yy, no tak, czy ktoś może mi w takiej sytuacji wytłumaczyć, dlaczego Braun tworzy komisję, która ma nie dopuścić do ukrainizacji Polski? Przepraszam, zespół, nie komisję, to jest ważne. Bo widzicie, to jest teraz argument, który do was kierujemy. Możecie uważać, że ten zespół jest potrzebny albo niepotrzebny, to nie ma znaczenia, ale faktem jest to, że Konfederacja będzie i już de facto gra na nastroje antyukraińskie. Po prostu, no jakby w każdym państwie jest jakaś partia, która będzie na to grała, to jest oczywiste. Po prostu dziwi nas to, że Konfederacji tak słabo to wychodzi, w sensie, że po prostu ludzie się jakby nie dają. Niesamowite. Ale po prostu nie wmawiajcie nam, że oni tym nie będą grali, oni już tym grają. Po prostu ich narracja ewidentnie nie złapała trakcji niczym tramwaje we Wrocławiu. No i na koniec... No nie możemy się oprzeć. No PiS, no. PiS jeździ po Polsce. Kaczyński jeździ po Polsce. Nawet Beatę Szydło wyciągnęli z, nie szafy, tylko z Europarlamentu w sumie bardziej, żeby matka Polka mogła przytulać elektorat. De facto tak to wygląda. Kazali jej objeżdżać Polskę i przytulać ludzi. I to jest jakaś strategia. W poprzednich wyborach to całkiem nieźle zagrało. Ale to tylko jedna z testowanych strategii, bo Jarosław Kaczyński testuje wiele strategii obecnie. Mocne skupienie się na tym, że Niemcy są przeciwko nam, że reparacje się nam należą. To jest chyba najbardziej grzana obecnie rzecz. Cała wojna z Unią Europejską i to, jak bardzo nie potrzebujemy pieniędzy od Unii Europejskiej, co gdzieś tam oznacza, że chyba ich nie dostaniemy. Bo jeśli przeszli na to, że ich nie potrzebujemy, to znaczy, że ich potrzebujemy, ale ich nie dostaniemy. I tutaj jeszcze małe wtrącenie tylko, bo strasznie nam się podobała pewna wypowiedź na Twitterze pytająca o to, a w sumie dlaczego nie chcemy reparacji od Rosji? <laughs> Bo jakby się nad tym zastanowić, to faktycznie przydałyby się też reparacje z Rosji, jeśli już chcemy brać od Niemiec, jakby jest to całkiem legitne, ale z jakiegoś powodu czemu tylko od Niemiec chcemy reparacje, nie? W sensie czemu? Nie, nie czajmy. A z takich mniejszych narracji, które też były testowane, wjazd Kaczyńskiego w osoby transpłciowe z jakiegoś powodu, no nie złapało trakcji ewidentnie, ale, ale padło, nie? W sensie to było testowane, czyli naprawdę już kończą im się pomysły ewidentnie. Ale też mamy wrażenie, że to jest po prostu tak, że jakaś tam nienawiść, tudzież zakłopotanie osobami transpłciowymi w elektoracie PiSu kończy się gdzieś tam powyżej dziesięć procent inflacji i to nie przykryje tego problemu. Oczywiście no, na to odpowiedź jest inna, tak? Próba zrzucenia wszystkiego na opozycję, która źle grała wcześniej i oni jeszcze nie zdążyli posprzątać państwa przez prawie osiem lat rządzenia. No i takie mniejsze hasełka, takie jak Putino inflacja, którą bardzo forsuje pan premier Morawiecki. I my naprawdę nie wiemy, w sensie to nawet nie był głupi pomysł, jako idea to nie było głupie, ale to jest tak głupi term, tak głupi hasło, tak niechwytliwe, tak niedziałające. Gdyby Mateusz Morawiecki był youtuberem, to naprawdę nikt by nie klikał jego miniatur. Coś o tym wiemy, bo kliknęliście, bo zrobiliśmy clickbait tak zwany, nie, nie ma za co. No i te wszystkie narracyjne sztuczki, które PiS testuje, rzuca właśnie na tych spotkaniach, rzuca te różne rzeczy, wydają się naprawdę nie działać i nie łapać, bo na koniec dnia wszyscy mają inną rozkminę. A jak można zrobić tak, żeby chleb był tańszy na przykład? No i tutaj PiS, wiecie, odpowiada, y, chleb nie jest droższy. A ludzie mają takie... Um, okej. Znaczy wszyscy inni, bo ci oczywiście na samej konferencji, na samym spotkaniu są przywiezieni z innego miasta i nie są wpuszczeni inni ludzie, więc jakby to, to nie mają wątpliwości. Ale też pewnie nigdy chleba nie jedli, to pewnie są jakieś cyborgi. Nie, nie mówimy o Korwinie. Ale z naszej obserwacji wynika coś jeszcze. Nawet kwestie bezpieczeństwa, które wydawało się, że będą główną rzeczą, w którą PiS będzie uderzał i w ogóle dalej przewidujemy, że to będzie główna rzecz, jakoś ostatnio są wygaszane. I nie wiemy, czy to jest kwestia, wiecie, szukania kontrnarracji, potem będą dwie narracje i teraz szukają sobie nowej, więc nie chcą jej zagłuszać tym, że mówią o bezpieczeństwie, Czy może boją się, że będą mówić o tym, jakie wielkie zakupy robimy i ktoś zada niezręczne pytanie, a za to zapłacimy? I jak zapłacimy? Na co będzie trzeba odpowiedzieć, zapłacimy, będzie git. Co mogłoby nie przekonać wszystkich? No ale, ale, no ale faktycznie, na ten moment ta narracja o zakupach, które są gigantyczne i cały czas robione, wydaje się trochę siadać, nie? W sensie nie ma o tym aż tylu informacji. Błaszczak na początku tam robił konferencję z każdej rzeczy, a teraz jakoś tak ciszej o tym wszystkim. Więc w sumie naprawdę nie wiemy. Ale sytuacja, wbrew temu, że jesteśmy w sezonie ogórkowym, tak jak wam pokazujemy, jest naprawdę napięta. I na koniec, gdybyśmy chcieli ten film zrobić naprawdę idealnie, przeanalizowalibyśmy jeszcze jedną rzecz. Kwestię tego, jak na wybory przyszłe wpłynie to, czego właśnie może być nie widać, czyli te spotkania z ludźmi, o których mówiliśmy. To, że ci politycy faktycznie spotykają się w tych małych miejscowościach i przekonują te dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt osób. I wiecie, robią tych spotkań parę dziennie na przykład. Na koniec dnia to są te głosy, które mogą zrobić różnicę w wyborach i których może nie być widać na pierwszy rzut oka w słupkach. To może być miejsce, w którym okaże się, że praca u podstaw Hołowni zadziałała, jednak zrobi dużo lepszy wynik niż się spodziewaliśmy. To jest właśnie to miejsce, w którym każda partia może urosnąć i wszyscy będą zadawać sobie pytanie, skąd oni wzięli te głosy? I my powinniśmy to przeanalizować, ale nie umiemy. I wydaje nam się, że nikt nie jest w stanie tego przeanalizować. Bo nie za bardzo jest jak, tych spotkań jest za dużo, tego się nie da wszystkiego śledzić i też ciężko jest na koniec dnia ocenić, czy wiecie, te mowy sprawiły, że ktoś, kto był przeciwny, stwierdził, a może jednak zagłosuje na PiS, a może jednak zagłosuje na Hołownię, może zagłosuje na Tuska, może zagłosuje na Lewicę czy na Konfederację. Ale na dzień dzisiejszy, gdybyśmy dzisiaj odbywali wybory, to wydaje się, że opozycja pozbawia PiS władzy, tak? Jako cała opozycja, nie że jakaś konkretna partia. I naprawdę mamy wrażenie, że na ten moment przynajmniej, jeśli nie wpadną na naprawdę genialny pomysł, to najlepszą rzeczą, którą mogą robić, jest siedzenie cicho, niewychylanie się, jeżdżenie po kraju i pozwalanie wywracać się PiSowi przez własne sznurówki. Dwie sznurówki właściwie, inflację i kryzys. A żeby wiedzieć, czy się nie odezwali przypadkiem wszystkiego nie zepsuli, albo czy PiS się właściwie wywalił przez własne sznurówki i może będą wcześniejsze wybory, albo co się dzieje na całym świecie, bo nie tylko Polską Polak żyje, to zapraszamy was do subskrybowania tego kanału. Dzięki temu nasze filmy będą wam się wyświetlać, wy nam pomożecie. Możecie zostawić też lajka, to też bardzo pomaga. Tu jest nasz inny film, serdecznie go polecamy, a my bardzo dziękujemy patronom, którzy nas wspomagają i też zachęcamy, możecie zerknąć naszego patroneta, jeśli macie akurat ochotę. A my już się zwijamy, staramy się starać dla was. Cześć!